Nazywam się Jerzy Osielski. Jestem w tej chwili w Toruniu. Nagrywamy w telewizji. No i mam półtorej minuty na wypowiedzenie się, co myślę o polityce rządów Platformy. Platforma rządzi 8 lat i praktycznie zbliża się według mnie do zakończenia tych niechlubnych rządów, które prowadziła. Bo tak, przez ten czas powstało, nie licząc tych, co wyjechali, około 3 milionów, brakuje 2,5 miliona miejsc dla młodych. Umowy śmieciowe stały się jakimś rytuałem w naszym państwie. Nigdzie na świecie tylu umów śmieciowych nie ma. Jak może człowiek młody, który ma, załóżmy, wejść w życie, pracować za 1600 czy 1700 zł? Jeżeli on nie ma zdolności kredytowych, nie może wziąć pożyczki, nie może zaplanować rodziny. Dorosły człowiek za te pieniądze to nawet trudno mu się utrzymać. To jest raz. Co do... Nie chcę wspominać już o aferach, które były, począwszy od afery hazardowej, przez afery te, które robiły Amber Gold, afery, które telekomunikacyjne. Słuchałem niedawno przez radio rano, nie wiem czy w TVN, czy w jakimś programie. Nie no, w ZUS-ie robili, żeby elektronikę wprowadzić, więc to kosztowało... Nie, to kosztowało 3,5 miliarda złotych. I ten, który to mówił, ten redaktor powiedział, że wyprawa jakiejś sondy na odległą planetę tyle nie kosztowała. No, to jest coś niemożliwego. Poza tym, przez te 8 lat zadłużyli Polskę od pół biliarda do ponad biliarda złotych. Na każdego obywatela, nawet w kołysce, jest chyba 20 tysięcy długu. To jest niemożliwe.